Dzień dobry. Dzisiaj jest dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ja się nazywam Leszek Samborski, kłaniam się Państwu. Jak wszyscy wiemy, piekło jest wybrukowane dobrymi chęciami. I właśnie dzisiaj, właśnie teraz to piekło brukują dobrymi chęciami organizatorzy akcji Blokujemy Orlen. Bo ja nie odmawiam tym wszystkim osobom, tym, które to wymyśliły, tym, które to organizują i tym, które się wybierają na te protesty w całej Polsce. Nie, yy, nie twierdzę, że te osoby nie mają dobrych chęci. Jak najbardziej mają dobre chęci. Ba, mają rację w tym, co, yy, w tym, co robią. Bo ceny yy, paliw, zresztą nie tylko paliw, ale ceny paliw są po prostu w tej chwili yy, nie do przyjęcia. Tak dłużej być nie może. Ale zostańmy przy samych, przy samych paliwach. Więc nasi organizatorzy akcji Blokujemy Orlen, jak mówię, w pocie czoła brukują tymi dobrymi chęciami piekło. Dlaczego, dlaczego tak uważam? Dlatego, że przede wszystkim, tu oczywiście nie, nie omówię wszystkich argumentów przeciw, bo to ani nie ma tutaj miejsca na to, ani, ani czasu, ani nie ma to sensu. Chcę powiedzieć tylko o dwóch, trzech podstawowych kwestiach. Przede wszystkim chciałbym się zapytać organizatorów, ale i uczestników, jak długo zdołają blokować te stacje? Jak długo? Bo każdy człowiek, który pracuje, który zarabia na chleb, a to będą ludzie, którzy zarabiają na chleb po prostu, bo dlatego między innymi protestują przeciw wysokim cenom tych paliw, bo potrzebują samochodów do pracy. Oprócz oczywiście wyjazdów z rodziną, ale po, po prostu potrzebują ich do pracy. I ceny paliwa nie pozwalają im funkcjonować na rynku, bo zmuszają ich do podniesienia kosztów ich y, towarów, usług. I w związku z tym pytam się, jak Państwo będziecie mieli czas na to, żeby stać tam i blokować te stacje Orlenu. Dwie godziny? Raz w tygodniu? W sobotę, tak jak się w tej chwili yy, wszyscy umawiają? No i jaki to da efekt, przepraszam bardzo? Czy Orlen, czy prezes Obajtek się tego wystraszy? Nie. Stanie się coś innego. Na tę stację Orlenu przyjedzie policja. I policja zacznie robić ludziom kłopoty. Też nie będę tu wymieniał wszystkich yy, spraw, które policjant może wyciągnąć w stosunku do każdej osoby, która tam będzie blokowała ten, tą stację, ale tak będzie. I wszyscy, łącznie z organizatorami, którzy przestrzegają uczestników, wiedzą o tym, że tak, że tak będzie. Stacje i firma Orlen będzie się przed tym po prostu broniła. I będą wzywać policję na podstawie zakłócania porządku publicznego, bo będzie tam niewątpliwie zakłócanie. A z jakiego jeszcze będzie powodu zakłócanie? No bo wyobraźmy sobie, że nie wszyscy raz chcą protestować, a dwa, nie wszyscy mogą protestować. I są i będą osoby, które są w trasie, jadą, prowadzą swoje interesy, potrzebują się dostać do klienta. I przyjadą pod stację z pustym bakiem i okaże się, że oni nie mogą wjechać na stację. Czy Państwo zdajecie sobie z tego sprawę, że może się znaleźć krewki yy, kierowca, który nie pozwoli sobie na to, żeby ktoś go tu zatrzymywał? Jak wiecie, będą awantury. Będziecie się tam wszyscy bić? Przecież to jest, przecież to jest niewyobrażalne. A do takich sytuacji może dojść. Nie mówiąc o tym, że po prostu mogą się zjawić zwykli prowokatorzy. I o tym, zapamię- i o tym również Państwo musicie y, pamiętać. Ponadto ta akcja, tak jak już wcześniej mówiłem, nic nie da, bo w ten sposób nie zmusi się Orlenu do tego, żeby obniżył ceny, bo ktoś zaprotestował. Oni to przyjmą, posłuchają, odbędą się te rzeczy, o których mówiłem, co lepiej, żeby się nie stało właściwie i akcja przejdzie. I tyle. I będą ceny podnosić tak, jak będą chcieli. Co w zamian mogę ze swojej strony zaproponować? Oczywiście też nie dając żadnej gwarancji na to, że Orlen cokolwiek, cokolwiek zmieni. Ale jak wiemy, pieniądze działają na wszystkich, a szczególnie ich brak. Ja już w marcu ubiegłego roku proponowałem i pisałem o tym na mojej stronie na Facebooku, każdy może to znaleźć. Pisałem, co, co należy ro- zrobić w związku z tym, już wtedy rosły ceny, ale my sobie nawet wtedy nie wyobrażaliśmy, jak mogą być wysokie, bo wtedy to były ceny w granicach czterech złotych za litr. Kto to dzisiaj pamięta? I już wtedy proponowałem, żeby zrobić taką akcję, która nic nikogo nie kosztuje. Akcję Nie kupuję u Obajtka. I ja to dzisiaj również proponuję. Nie kupujmy paliwa i nie tylko paliwa, ale przede wszystkim paliwa na stacjach Orlenu.
Ja wiem, usłyszę zaraz argument, że przecież wszystkie stacje w Polsce, wszystkich firm są zaopatrywane przez Orlen, Lotos, już właściwie wszystko jedno, bo to się zrobił jeden Orlen. Tak, to prawda. Tylko proszę pamiętać, że stacje, te prywatne i małe i duże, i sieci inne, kupują w hurcie. Czyli kupują taniej niż potem sprzedają. Ale jest jedna ciekawostka. I to każdy może sobie sprawdzić. Ja to sprawdzałem wtedy właśnie w marcu ubiegłego roku. Ceny paliwa na stacjach innych niż orlenowskie są na ogół, na ogół są niższe. Czyli już możemy zyskać w ten sposób, że te parę groszy, bo to takie są zniżki, będzie taniej. Ale jeżeli yy, wszyscy Polacy przerzuciliby się ze stacji orlenowskich na inne stacje, no to zdajecie sobie Państwo sprawę, że wtedy obrót na tych stacjach znacznie się zwiększy. Przy wielkim obrocie, przy znacznie zwiększonym obrocie można również schodzić z ceny. No takie są zasady handlu. Wszyscy o tym wiedzą. Natomiast stacje Orlenu bez blokowania, podkreślam, bez ich blokowania i bez awantur, będą stały bez klientów. Orlen jako taki będzie sprzedawał tą samą ilość paliwa w hurcie. W hurcie. Tą samą ilość paliwa, którą sprzedawał do tej pory. Ale jego stacje nie będą zarabiały. W związku z tym i Orlen jako taki nie będzie również zarabiał tej y, różnicy między hurtową a detaliczną ceną. I to może przemówić do rozsądku. To może przemówić do rozsądku. I dlatego ja proponuję. Oczywiście każdy zrobi, co zechce, bo to, na jaką stację pojedziemy, to zależy od decyzji każdego z nas. Ba, czasami może tak być, że w trasie gdzieś będziemy i nie ma innej stacji niż orlenowska i trzeba zatankować. No to wtedy podjedziemy do Orlenu. No przecież nikt nie stanie na drodze. Proszę Państwa, róbmy te rzeczy, które są w naszym zasięgu. Róbmy to, co jest możliwe. I, i ja o to y, apeluję. A co możemy ponadto zrobić? Bo to przecież nie jest tylko cena w tej chwili te, tego, tego paliwa. Ponadto to przemyślmy sobie nasze decyzje wyborcze. Tak, nasze decyzje wyborcze. Bo to od naszych decyzji przy urnie zależy, jakie są również ceny w Orlenie. Zapewniam Państwa. Dziękuję bardzo.